Riese i inne tajemnice III Rzeszy wg Dariusza Kwietnia.
Witam Was w 15. audycji. Słuchajcie, nie spodziewałem się, że ostatnia audycja i to, co napisałem na Dzień Wyzwolenia, żeby uczcić ten dzień, że wywoła taką lawinę i taką burzę. Słuchajcie, no jestem tak zaskoczony, ale w sensie pozytywnym, ilością listów i komentarzy. Chciałem podziękować tu paru osobom, które właśnie mi tam zwróciły uwagę na moje błędy historyczne, jak i innym osobom, które bronią mojej osoby, ale słuchajcie, nie o to chodzi, żeby powstawały tu jakieś przepychanki, żeby były jakieś kłótnie między nami. Jeżeli ja popełniam błędy, ja do tego się przyznaję, nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli ktoś w sposób merytoryczny to zrobi, ja zawsze uznaję swoją niewiedzę, bo tak jak wiecie, nie jestem zawodowym historykiem, ale tu parę osób napisało bardzo, bardzo fajne takie komentarze, odsyłam do nich, żebyście się z nimi zapoznali. Taka prawda historyczna poparta dowodami i materiałami pisanymi. Jak sami wiecie, Riese Inna Rzeczywistość jest blogiem innym niż wszystkie. Dlaczego? Z tego powodu, że ja bazuję tu przeważnie tylko i wyłącznie na przekazie ustnym od człowieka do człowieka. Staram się to popierać dokumentami, jednak na hybrydyzację żadna firma niemiecka czy amerykańska nigdy nie wypuści tych dokumentów, a Brytyjczycy wręcz utajniają to cały czas, że były w Oświęcimiu prowadzone takie eksperymenty. Wszyscy starają się o tym zapomnieć i wymazać to z ludzkiej pamięci. Niemcy na przykład strasznie, no zaatakowało mnie dwóch takich panów. Napisałem o tym, że wyrabiali mydło z ludzkiego tłuszczu, że to były jakieś sporadyczne przypadki. Nie, żebyście byli świadomi, to nie były sporadyczne przypadki. Na to znajdziecie dokumenty, pełne opisy w archiwum w Auschwitz i w Ravensbrück, nawet w Dachau pierwsze próby w 1936 roku. Także w momencie, kiedy obóz koncentracyjny powstał w Auschwitz, wszystkie dokumenty, plany, wszystko już istniało. Mało tego, istniały plany zagospodarowania ludzkich zasobów, łącznie ze skórą, kośćmi, które miały służyć jako klej. Notabene właśnie też wyrabiano klej kostny, strasznie śmierdzący, z ludzkich kości. Także słuchajcie, takie rzeczy były, istniały. Chciałbym zamknąć tą kłótnię, te swary takie polsko-polskie, które się przeniosły nawet na bloga, które jest także z waszym blogiem. Słuchajcie, nie chciałbym, żebyśmy skakali sobie do oczu. To jest super, że jedni mają taką rację, inni wychodzą z założenia, że mają rację, tylko żeby nie było, że moja racja jest racjniejsza. Także opanujmy troszeczkę te emocje, piszmy te komentarze, bo są naprawdę fajne. Słuchajcie, mi zawsze zależało na tym, żeby właśnie taka dyskusja powstała. Ja rzucam jakiś temat, znajduje się ktoś lepszy ode mnie, który ma wiedzę historyczną, który na przykład mi teraz zwrócili uwagę o tych Rosjan i XIX rok. Ja nawet nie wiedziałem, że tyle frontów rosyjskich podeszło pod nasze granice. Zawsze byliśmy pasieni informacjami, te, które na przykład ja zdobyłem, było krótkie wzmianki na ten temat, aczkolwiek nie jest to mój konik. Nigdy tak do końca tym się nie interesowałem.
Teraz mamy pełen obraz tego. Także ja się cieszę, że ten komentarz powstał. Chylę czoła przed człowiekiem, który to napisał. Słuchajcie, teraz wracając do tematu. 2 dni spędziłem na Motoweteran Bazarze. Przewinęło się tam bardzo dużo ludzi. Słuchajcie, kto nie był, polecam, można przyjechać, będzie 29 czerwca. Następny, słuchajcie, ilość dokumentów, ilość zdjęć, ilość materiałów i ilość zapaleńców. Słuchajcie, to poraża. Nikt się tam z nikim nie kłócił, żeśmy siedzieli, słuchaj, przy jednym namiocie, przy drugim namiocie, rozmawialiśmy, ja tam napisałem, że będę, no chciałem tu podziękować osobom, które mnie wśród tych wszystkich stoisk znalazły. Przyszło bardzo wiele osób, żeśmy rozmawiali, fajne dyskusje były prowadzone i wypłynął właśnie temat 1943 roku. Pan, który interesuje się strasznie bronią rakietową, napędami odrzutowymi, właśnie powiedział, że w 1943 roku z wyspy Uznam, z Wolina i z Peenemünde na Dolny Śląsk do kompleksu Riese zostają wysyłane różnego rodzaju części. Z każdego tego kompleksu, gdzie pracowano nad rakietami i silnikami, są wywożone różne komponenty. Nigdy się nie udało dotrzeć, co to były za komponenty, ale wszystkie służyły do stworzenia czy utworzenia jakiegoś tam najnowocześniejszego napędu. Miało być to wysłane wszystko do właśnie kompleksu Riese. We Wrocławiu powstaje w pewnym momencie bocznica, tylko nie wiem, czy to było przy dworcu głównym, czy na jakimś innym dworcu, ale przypuszczam, że to te transporty przechodziły przez dworzec główny. Zostaje wydzielona oddzielna rampa i tor, bo nawet jeńcy, które później jadą więźniowie, to przejeżdżają przez dworzec główny, opisują go jako dworzec główny i te transporty docierają właśnie do kompleksu Riese, do Wałbrzycha, z Wałbrzycha do Głuszycy i z Głuszycy są rozłożone po całym kompleksie, czyli prawdopodobnie ta data, którą wszyscy badacze i poszukiwacze podają, 1943 rok, to nie jest data rozpoczęcia budowy kompleksu Riese, tylko to jest data rozpoczęcia eksploatowania już tego kompleksu, zwożenia czegoś, wwożenia czegoś pod ziemię i w tym momencie powstaje też drugi taki jakby drugotorowy plan działania, czyli tworzenie tego, co my teraz mamy, czyli ta infrastruktura powstała, to miała być tylko prawdopodobnie, moim zdaniem, ale nie tylko moim, kilka osób już też się skłania ku tej teorii, odwróceniem uwagi od tego, co naprawdę zrobiono w kopalniach, które znajdują się pod Głuszycą, Jedliną, Kamieńskiem, Nową Rudą, Kłodzkiem, Ludwikowicami. To żebyście byli świadomi, cała Kotlina Kłodzka to jest w zasadzie jedno wielkie wyrobisko kopalniane pod ziemią. Także historie o tym, że kopalnie noworudzkie i wałbrzyskie były połączone ze sobą, to nie jest żaden fakt, znaczy żadna fikcja, to jest fakt. To istniało. Jeżeli Niemcy faktycznie od 1936 roku prowadzą tam pracę, to mają, słuchajcie, prawie 10 lat na przygotowanie infrastruktury do tego, co oni będą tam chcieli schować. I to jest bardzo wielce prawdopodobne. Nie podoba się ta teoria wielu odkrywcom, poszukiwaczom, pisarzom książek, Dlaczego? Bo oni się skupiają tylko i wyłącznie na roku 1943. W ogóle nie piszą o historii sprzed 1943. Tak jakby ten rejon nie istniał. Wczoraj na właśnie Moto Weteran Bazarze udało mi się dotrzeć do kolejnej książki telefonicznej, prawie w stanie idealnym, można powiedzieć, jak na takie warunki, Wałbrzycha i okolicznych miejscowości z 1944 roku. Czyli znowuż teoria, że takich książek nie ma, że one poginęły, jest troszeczkę nad wyraz. Słuchajcie, tak samo ja nabyłem kilka zdjęć, to są Gazeta Życie Warszawy z 1964 roku z niepublikowanymi zdjęciami kompleksu Riese. Także jutro albo pojutrze na bloga te zdjęcia wam wrzucę, żebyście się zapoznali, żebyście zobaczyli, kto był faktycznie pierwszymi badaczami kompleksu Riese, bo tam są zupełnie inne nazwiska, zupełnie inni ludzie i między innymi występuje tam milicjant głuszycki o nazwisku Milicz. Także to jutro albo pojutrze będziecie mieli wrzucone na bloga. Jeszcze Brzeg Dolny, bo też poznałem przedwczoraj pana, który tam do nas przyszedł, zaczęliśmy rozmawiać. Właśnie on trafił na dokumenty z 1943 roku z zapiskiem, kompleks jest gotowy rozpocząć transporty. I w tym momencie właśnie też do Wałbrzycha z Brzegu Dolnego wyruszają transporty, ale przypuszczam, że nie tabunu. Bo tabun, tak jak Igor Witkowski twierdzi, zaczęto produkować na początku 1944 roku i tutaj nie mam powodu, żeby mu nie wierzyć, bo dotarł do zapisków z linii produkcyjnej, także można powiedzieć z pierwszej ręki wiadomości ma. Jednak w 1943 roku coś z Brzegu Dolnego wyjeżdża i jest wywożone do Wałbrzycha. I słuchajcie teraz statystyki kolejowe. Kiedyś udało mi się dotrzeć do listów przewozowych właśnie do miejscowości Głuszyca. Słuchajcie, od 1900, w zasadzie podczas stycznia 1943 roku tam przyjeżdża transport za transportem. Do 1943 roku przyjeżdżają sporadycznie tam transporty materiałów budowlanych, ale nie w takiej ilości jak w 1943 roku. Non-stop rampa kolejowa jest zapchana. Obozy jenieckie wypełniają się bardzo szybko. Jest bardzo, bardzo duże zapotrzebowanie na siłę roboczą. Aczkolwiek od 1941 roku w głuszyckich zakładach pracują robotnicy najemni z Czech i z Górnego Śląska. Są też więźniowie z polskiego obozu jenieckiego ze Zgorzelca. W 1942 powstaje kolejny obóz i tutaj już przyjeżdżają więźniowie z centralnej Polski, prawdopodobnie z Radogoszcza z Łodzi. Tego też nie da się nigdy ustalić ani potwierdzić, bo z archiwum te, które zostało w Łodzi, no to już zostały tylko same strzępy i śmieci, można powiedzieć. I kolejna sprawa, świadkowie, którzy od 1936 roku w zasadzie, 37, mieszkali w Głuszycy do 1957 roku. Przyjeżdżają i opowiadają teraz coraz częściej o tym, co tam się działo. Także Rozmawiałem z jednym panem, byłem sąsiadem, który wyjechał w 1957 roku, ja go nie miałem okazji poznać. Mieszkali w tym samym budynku, co my tam w Głuszycy na 11 listopada i wrócił teraz jako staruszek, nawet z moją mamą się teraz spotkał, takie w zasadzie spotkanie po latach, jako dwie najstarsze osoby się spotkali i troszeczkę tam żeśmy informacje z nich wyciągnęli i on właśnie potwierdza, że od 1938 roku Głuszyca i tereny w lasach są terenami zamkniętymi. W momencie jeszcze zanim wybuchła II wojna światowa, to ten teren już obsadza Wehrmacht. Wiadomo, to jest teren Rzeszy, bo te tereny należały do Niemiec, nie należały do Polski. Te tereny wzgórza obsadza Wehrmacht. Kopalnie są obsadzone przez Wehrmacht i to jest troszeczkę zastanawiające. Czyli przygotowania do tej wielkiej tajemnicy, która otacza Riese, zaczęły się w 1936 roku, a może nawet i wcześniej. Słuchajcie, Bolko Świdnicki, to możecie znaleźć sobie, jak pojedziecie do Zamku Grodno, możecie sobie znaleźć takie historie tam zapisane na ścianach. Jedna właśnie z takich opowieści jest, to jeszcze z czasów Bolka Świdnickiego, o kopalni, która miała łączyć między innymi niby zamek Grodno z Ludwikowicami. Z kopalnią złota, która niby gdzieś tam miała się znajdować. Aczkolwiek do końca też to nie jest potwierdzone, ale legenda jest zapisana, wyryta w kamieniu. O, także to jest taki trochę wyznacznik może i prawdy, może fikcji. Słuchajcie, i jeszcze taka sprawa na zakończenie, bo tak zaczęliśmy znowu, to znaczy ja zacząłem znowu skakać z tematu na temat, odbiegłem od tego, co się teraz dzieje dookoła. Zwróciliście uwagę pewnie na sytuację, która dzieje się na Bliskim Wschodzie. Ja kiedyś wam mówiłem, że Himmler użył określenia, że ich kolejna armia to właśnie będą, nie obrażając nikogo, brudasy ze wschodu. Teraz się okazuje, że oficerowie niemieccy, ci, którzy zbiegli do Argentyny, Brazylii i Boliwii, w pewnym momencie tworzą trzon w zasadzie wszystkich ruchów partyzanckich na wschodzie. I co się okazuje, że jeszcze w latach 50. niemieccy oficerowie szkolą żołnierzy w Libii, w Syrii, w Libanie. Także to jest fajna ciekawostka, że ci SS-mani szkolą właśnie tych ludzi. I teraz się okazuje, że niektóre podstawy szkoleniowe niektórych oddziałów tych partyzanckich, można powiedzieć partyzanckich, bo my też byliśmy partyzantami, a nie nas nazywano bandytami, Niemcy nas nazywali, korzystają do dzisiaj z podręczników niemieckich, które dostawali z Argentyny. To jest informacja bodajże sprzed tygodnia, dzwonił do mnie kolega z Wielunia, właśnie o tym opowiadał, czy słyszałem. Nie mam czasu po prostu buszować po internecie, także Jacek prawdopodobnie tą informację powieli. Tak samo jak wam zamieściłem informację o tym procesie tych nazistów z Niemiec. Słuchajcie, w Niemczech o tym jest dosyć głośno. Parę osób do mnie z Niemiec pisało, tu mam taką Izabelę Jaksę, ona tam bardzo często do mnie właśnie pisze, często zamieszcza mi artykuły, ona śledzi to. I faktycznie ci neofaszyści, których tam zatrzymano, Mieli taką kapliczkę i teraz sprawa albo została już zatuszowana, albo zakończona, bo jak po prostu tak jakby ktoś pępowinę obciął, temat znikł z niemieckich mediów. O tym się już nie mówi, do tego się nie wraca, są nowe tematy. Ona próbowała tam troszeczkę drążyć jeszcze, no ale temat ucichł. Jest proces, będą media pewnie informowane o procesie, ale ten temat wokół tego procesu, tych neonazistów, został po prostu ukrócony. Tak samo jak wypłynęła teraz sprawa próby sprzedaży właśnie dwóch lub trzech kostek właśnie wykonanych z ludzkiego tłuszczu z Auschwitz, z oryginalnymi insygniami. Wypłynęło to gdzieś w Anglii, dokładnie też nie wiem, ktoś próbował to przez internet sprzedać, słuchajcie, i za jedną taką kostkę chciał 800 euro, czy funtów, już też do końca nie wiem. Zobaczcie, tyle lat po wojnie i ktoś jeszcze to przechowywał. To już zakrawa no może na małą dewiację. Aczkolwiek sam widziałem książkę oprawioną, to jest Mein Kampf oprawione w ludzką skórę z 1943 roku i widziałem lampę z ludzkim abażurem. Słuchajcie, takie kwiatki jeszcze się zdarzają. Jeszcze do Niemiec jak się pojedzie u niektórych, no takich tych dobrych Niemców, jak to się mówi, tych co byli po stronie enerdowskiej, takie fanty po domach leżą. Także oddawanie czci i kultu temu faszyzmowi, nazizmowi, nazywajmy to jak chcemy, słuchajcie, jest nadal żywy i nadal jest potężny. Tego się nie da pominąć. O tym się nie pisze książek, o tym się nie pisze w żadnych poradnikach. Ten temat jest bardzo niewygodny, tylko że te struktury, słuchajcie, i te sekty wyrastają jak grzyby po deszczu. Jedna po drugiej. Nie wiem, czy obserwujecie to w realu, czy tylko w internecie śledzicie te sprawy, ale jeżeli w realu, to polecam wam właśnie wyjechać sobie na Dolny Śląsk. Teraz zaczynają się te wiece właśnie tych ja to mówię, nazywam krótko, tych neonazistów, tych odnowieńców, tych autochtonów, którzy przyjeżdżają na Dolny Śląsk. Poobserwujcie ich ceremonie na niektórych zamkach. Jeden jest pod Jelenią Górą, nie będę nazwy wymieniał, bo tam już straszne rzeczy czasami się działy. Także wystarczy poobserwować, w jaki sposób ci ludzie się zachowują. 12-14 mężczyzn biega przeważnie wokół ognia w samych slipach z wiankami na głowie. Czy to jest normalne? No powiemy, że wariaci, a ja powiem, że to jest obrzęd Thule. Także w internecie możecie sobie znaleźć te obrzędy inicjacyjne. Na Ślęży prawdopodobnie za tydzień albo za dwa będzie wielkie ognicho i tam się to odbędzie. Ale jeżeli ktoś sobie zada troszeczkę trudu, poświęci 2-3 dni, na Waligórze powinni się pokazać w tym tygodniu albo w przyszłym. No i w czerwcu to już będzie wysyp tego. Także to nie jest żadna fikcja. Ktoś powie, dawaj filmy, dawaj zdjęcia. A ja powiem, wsiądź sobie w samochód i pojedź sobie sam sobie coś takiego zobacz. Bo atakujecie mnie, dawaj dowody na tacy. Przepraszam bardzo, i tak bardzo dużo dla was robimy. I tak bardzo dużo, nie neguję teraz wszystkich, broń Boże. Ale jest pewna grupa, która żąda wszystkiego, żeby podać im na tacy. No, Nie wiem, ja po prostu nie rozumiem takiego działania, mi nieraz wystarczy tylko jakiś zaczątek, jedno zdanie, ja po prostu potrafię temat drążyć dalej do końca, tylko tym bardziej, że ja podałem już kilka razy archiwa, z których korzystam i tam można do tego dotrzeć. Także słuchajcie, pracę będziemy prowadzili praktycznie nieprzerwanie. Jedziemy teraz do Poznania na Cytadelę, później jedziemy do Kudowy. Z każdego tego miejsca będę się starał Wam przekazywać relacje. Nie jestem w stanie, powiem Wam tak, wszystkiego przerobić i przetworzyć. Po prostu się nie da. Taka ilość informacji no nie jest przeze mnie przynajmniej w stanie do przeskoczenia. Żądacie ode mnie tam, żalicie się, niektórzy krytykujecie, że nie odpisuję na maile, że nie odpisuję na posty. Po prostu nieraz nie ma kiedy. Jeżeli ja bym się zajął tylko odpisywaniem na posty albo cokolwiek, to ja nie miałbym czasu, żeby usiąść nad jakąś książką, czy nad jakąś mapą, czy tak jak teraz 2 dni spędziłem na Motoweteran Bazarze. Fajne kontakty. Się okazało, że w Łodzi jest jeszcze taki pan pozytywnie zakręcony, a nawet lepiej niż ja. Posiada dosyć takie potężne archiwum. Jestem z nim umówiony, pójdę do niego, powiedział, że mogę sobie korzystać do woli. Słuchajcie, posiada właśnie mapy lotnicze od 1939 do 1945. Nie tylko całej Polski, nie tylko kompleksu Riese, ale prawie całej Europy. W jaki sposób wszedł w posiadanie tych map, nie mam zielonego pojęcia i po drugie nie chcę mu zadawać takich pytań. Najważniejsze, że będę mógł to obejrzeć. Widziałem wczoraj jedną z takich map właśnie Dolnego Śląska. Specjalnie wczoraj przywiózł na Motoweteran Bazar, żeby mi to pokazać. Było kilka osób, które to widziało. Wszystkim powiem wam szczerze, szczęki nam opadły. Także materiał, jeżeli się uda, jeżeli pozwoli jakąś fotkę zrobić, na pewno też wrzucę na bloga. Słuchajcie, prosicie, żebym gdzieś tam przyjechał, żebym robił audycję w różnych częściach Polski. Już wiele razy odpowiadałem, mimo że tam jakieś grupy powstają, 10-5 osobowe. Nie jestem w stanie. Po prostu nie jestem w stanie tego zrobić ze względów po prostu finansowych i materialnych. Także słuchajcie, przepraszam szczególnie chłopaków z Mazur, którzy tam się zorganizowali. No nie mogę na razie do was podjechać, ale na pewno będziemy w Wilczym Szańcu. Na pewno będziemy w Mamerkach i na pewno będziemy w Gierłoży. Także z Augustowa do nas będziecie mieli rzut beretem, także zapraszam i wtedy się na pewno spotkamy. Najbliższe spotkanie, jakie planujemy, to ostatni weekend właśnie czerwca na Cytadeli w Poznaniu. To będzie dwudniowe, zrobimy to na Forcie VII, Muzeum tam Broni Pancernej. Przewidujemy właśnie wycieczkę taką po Cytadeli, żeby ludzie po prostu dowiedzieli się, czym jest Cytadela, bo tam się znajduje cmentarz żołnierzy radzieckich. Nie wszyscy o tym wiedzą. Wszyscy tam przychodzą, traktują to jako miejsce piknikowe, a nie każdy sobie zdaje sprawę, że to było miejsce jednych z największych walk, jakie toczyły się o Poznań. Przyjadą chłopaki z tej grupy miłośnicy Twierdzy Poznań. Oni oprowadzą po podziemiach Fortu 7, 7C, 5A.
Na pewno pojedziemy na Maltę, taką wycieczkę sobie zrobimy, taką już poważniejszą. I kolejna sprawa, słuchajcie, nie nalegajcie, żebym się wdawał w jakieś tam internetowe przepychanki. Nie biorę w tym udziału, ostatnio napisałem, że się odżegnuję od wszystkiego, nie od wszelkiego, ale od, inaczej, dyndadełkowych oszustów. O. W ten sposób się odżegnuję, nie odrzucam od siebie wszystkich ludzi, którzy zajmują się ezoteryką, nie odrzucam tych ludzi, których znam od wielu lat. Ale w momencie, kiedy mam do czynienia z człowiekiem, który zasypuje mnie ilością dokumentów, a znam tego człowieka i wiem, co on robił wcześniej, i znam jego pracę, no on teraz się uważa za jednego z większych ekspertów, no przepraszam, ręce opadają. Także słuchajcie, mam prośbę, uszanujcie to, co napisałem, tak jak ja szanuję wasze zdanie. Uszanujcie to, jeżeli powiedziałem, że się odżegnuję od tego towarzystwa, nie wymagajcie, nie żądajcie ode mnie, żebym ja na przykład oczerniał to środowisko. Od tego jest pewien psychiczny człowiek w internecie, którego wszyscy znacie. Niech mu tam ziemia lekką kiedyś będzie, słuchajcie. To jest jego rola i jego zadanie, to jest być może jego misja. Ja po prostu nie biorę udziału w takich przepychankach. Słuchajcie, następną audycję, jaką będziemy nagrywali, chciałbym poświęcić Lubiążowi i innym miejscowościom z terenu Dolnego Śląska. Dzisiaj właśnie napisał do mnie, już nie pamiętam, przepraszam bardzo, imion, bo to jest tyle tego, ale skontaktuję się z nim na pewno i chcę temat Lubiąża pociągnąć. Chcę tak samo o Bielawie, Dzierżoniowie i Piechowicach, o fabryce silników, tych, które testowano właśnie w podziemiach. To była fabryka silników. No jest coś po prostu niesamowitego. No i kolejna sprawa, sukces taki można powiedzieć, mój mały, jeżeli chodzi o drugi zlot i o Ludwikowice. Dotarłem do dokumentów, gdzie już jest oficjalnie napisane, że na pewno w Ludwikowicach prowadzono pierwsze prace nad pancerzem aktywnym czy reaktywnym, nie wiem, ale przeciw pociskom wystrzeliwanym z bazuki. Także słuchajcie, te pojemniki metalowe, te skrzynki metalowe z białym trotylem, które żeśmy znajdowali, to nie były jakieś tam miny, jak żeśmy przypuszczali, tylko to były elementy właśnie pancerza aktywnego czy reaktywnego. Też tutaj mogę nazwy mieszać. Słuchajcie, i do tego jeszcze pracowano nad dziwnym urządzeniem. To miało być urządzenie do wyłączania silników na odległość. Takie testy też prowadzono w Ludwikowicach. Co do samej muchołapki, zobaczymy, jak badania wykażą. Jeżeli dostaniemy w zasadzie dokumenty, które nam obiecało jakieś tam archiwum, już nawet do końca nie pamiętam, jakie to było archiwum, bo bardzo dziwna nazwa. Jeżeli oni dadzą nam dokumenty z 43 i z 44 roku, to będzie raz jednoznacznie powiedziane, że albo to była chłodnia kominowa, albo coś, co przypominało chłodnię kominową, bo wewnątrz chłodni kominowej na pewno nigdy nie znajduje się siatka wykonana z miedzi, która oplata cały podest. I jeżeli znawcy tematu wiedzą, jak wyglądają chłodnie kominowe, to wiedzą, że chłodnia stoi na takiej konstrukcji, a nie ją obudowywuje dookoła. Także słuchajcie, dzisiaj chciałem wam podziękować.
Następną audycję nagramy jak najszybciej i właśnie poświęcimy ją miejscowościom, które produkowały coś i dowoziły właśnie do kompleksu Riese. Prawdopodobnie do jednego z, może z kilku wyrobisk kopalnianych połączonych właśnie ze sobą. Jedna wielka kopalnia, jedno wielkie wyrobisko na odcinku między Jedliną Zdrój a Ludwikowicami Kłodzkimi, czyli centrum tego wszystkiego miałoby się znajdować między innymi pod miejscowością Głuszyca. Dziękuję i do usłyszenia.